E, Dzisiejszy mecz, dzisiejsza, dzisiejszy mecz, który otwierała ta pierwsza połowa, mm, to połowa takich stałych fragmentów gry, e, można powiedzieć, ze strony tutaj gospodarzy, jak i naszych, bo, bo po nich bardzo wiele się działo e, pod obydwiema e, bramkami. E, trochę niedosyt, jeśli chodzi o tą e, pierwszą część spotkania e, i wykorzystywanie stworzonych sobie sytuacji, bo ten wynik do przerwy mógł już w zasadzie zamknąć to spotkanie. To się nie stało i tak trochę szkoda, że dalej ponosiliśmy pewne tam koszty psychiczne e, udziału dalej w tych zawodach. No kolejne bramki to w zasadzie dla nas e, potwierdzały tylko dominację e, fizyczną. E, no ale jednak też szkoda, szkoda, że mm, nie znaleźliśmy tych rozwiązań, które, które pozwoliłyby nam strzelać bramki po, po bardzo dobrze przygotowanych akcjach. To jest to, to jest coś, nad czym pracujemy. E, Wiele, wiele zdarza nam się bardzo pozytywnych momentów e, w grze, no ale też zdarza nam się pewne obniżki. Oczywiście te pierwsze będziemy wzmacniać, a te, a te drugie eliminować i na tym się będziemy koncentrować przez najbliższy czas. Dziękuję.